Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie filmik, który myślę, że może być zdeczka przydługawy nawet jak na mnie, dlatego proponuję już z góry wyjąć sobie coś do picia, zanim usiądziecie i zaczniecie go oglądać, ponieważ mam dla Was taki swój jesienny niezbędnik. Przeszłam po domu, zebrałam garść rzeczy, które zaczęłam używać od jakiegoś czasu. Pomimo tego, że jest dopiero połowa września, to ja już mam taką ochotę na jesień, która już coraz większymi krokami do mnie właśnie w tej Anglii przychodzi i zaczęłam używać trochę innych rzeczy. Trochę rzeczy jakby wyciągłam z szafy, trochę pochowałam, część została tych samych, dlatego pomyślałam, że można znaleźć tutaj coś ciekawego dla siebie. Ja Wam podlinkuję oczywiście taki filmik, który nagrywałam w zeszłym roku, to jest filmik chyba był tak Kocham jesień, w którym część rzeczy może się powtarzać, część może być całkowicie inna, ale każda z kobiet się zmienia, dlatego czym by było życie kobiety bez jakichś zmian czy wprowadzania jakichś nowości w swoje życie, dlatego mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj dla siebie znajdziecie. Będzie tutaj trochę z ubrań, z dodatków, z rzeczy do domu, z kolorówki, z pielęgnacji, czyli to wszystko, co na moim kanale możecie znaleźć. I zacznijmy może od paznokci. Powiem Wam, że ja ogólnie czarne paznokcie lubię nosić bardzo przez cały rok. Mam czasem taką fazę, że potrafię czarny lakier nosić przez 2 czy 3 tygodnie z rzędu. Akurat teraz mam na sobie w tym momencie lakier z Bourjois, to jest taki czarny lakier, którego nawet widać lekkie zużycie, co świadczy tylko o tym, że naprawdę go lubię. Niestety on już po 3 dniach zaczyna nam odpryskiwać. Oczywiście to już są też jakieś bycie w pracy, domowe obowiązki i tak dalej. Jednak czarny lakier uwielbiam, myślę, że ona bardzo fajnie pasuje do wszystkiego, ale też moim zdaniem wygląda lepiej przy krótkich paznokciach niż przy długich, także czarny lakier to jest coś, na co na pewno stawiam teraz na tą jesień. W zeszłym roku chyba nawet pamiętam, że nosiłam jakieś pastele, jednak już w tym roku jakoś przeszła mi ta chęć używania pasteli. To są albo typowo stonowane, delikatne, neutralne nudziaki lub takie intensywne kolory, ale w jesiennych odcieniach. Na przykład takie jak te trzy, które wyciągłam tutaj z Moi. Piękna, głęboka śliwka w takim satynowym wykończeniu, lakier może być satynowy. To jest numer, już Wam może powiem, Plum Noir i te lakiery mają naprawdę ogromny wybór kolorystyczny, nawet polecam je kupowanie tylko na stronie online lub na stronie online Superdruga, ponieważ w szafach są z reguły wykupione, a kolory są naprawdę przepiękne, bardzo mocno napigmentowane, wystarczą dwie warstwy do świetnego pokrycia całej płytki paznokcia i też się bardzo fajnie u mnie trzymają. Tutaj mam jeszcze dwa lakiery z serii Jelly. Po waszej lewej będzie odcień 410, a po waszej prawej 411, czyli tutaj akurat mamy granat i i Blue Grape, także to są również świetnej jakości lakiery z Barry M, często dostępne na promocji 3 za 2. Teraz widziałam takie bardzo fajne odcienie właśnie na jesień, taki musztardowy, jasno popielaty, jednak te kolory, kiedy przyłożyłam jakby do swojej dłoni, bardzo się gryzły jakby z odtonem mojej skóry, dlatego raczej się na nie nie skuszę, chociaż może ten musztardowy jednak, ponieważ takiego koloru nie mam u siebie właśnie jakby w zbiorach lakierowych. Ja miałam mało lakierów, ostatnio się pozbyłam jakichś chyba 30 sztuk, jak nie więcej, po to, żeby mieć ich jak najmniej, a zaś myślę o zakupie następnych, no ale trudno, nic nie zrobię. Te lakiery naprawdę bardzo fajnie się trzymają, są bardzo mocno napigmentowane, żelowe, świetnie się trzymają na moich paznokciach. Ja Wam powiem, że ja też bardzo lubię efekt matowych paznokci. Wiem, że można je uzyskać w takim momencie, że kiedy mamy paznokcie pomalowane, a kiedy zaczynają wysychać, po prostu przystawić jakby płytkę paznokci nad gotującą się wodę, nawet na gotujący się czajnik na herbatę, z wodą na herbatę i wtedy ten lakier jakby mamy taki efekt matowych paznokci. Gdzieś tak kiedyś któraś z Was mi napisała. Także jeśli lubicie matowe paznokcie, to jest taka rada, żeby na przykład nie kupować top coatu, ponieważ moim zdaniem te top coaty nawet w momencie, kiedy jakby często myjemy ręce, czy często balsamujemy, oliwkujemy dłonie, to ten mat, jakby efekt matu, przynajmniej z moich paznokci schodził. Nie wiem jak u Was. A jeśli chodzi o takie nude kolory, które też od jakiegoś czasu naprawdę bardzo, bardzo polubiałam. Tutaj mam dla przykładu trzy lakiery i tutaj ten pierwszy to jest oczywiście Essie Ballet Slipper, który Wam pokazywałam w swoich ulubieńcach, lakier, który był właśnie w dniu mojego ślubu na moich paznokciach, także zawsze będzie miło wspominany. Kolejny lakier to jest lakier z Essence Color and Go w odcieniu, czy masz jakiś odcieniu? Jest 168 Love Me Cupcake, nie wiem, co ma kolor wspólnego z cupcake'iem, ale odcień sam sobie dosyć fajny, neutralny, taki bym powiedziała nude z domieszką lekkiego fioletu oraz jeden z moich chyba najbardziej ulubionych lakierów w kolekcji, który jeśli bym kiedyś udało mi się zdenkować, starałabym się kupić ponownie, to jest lakier z Lovely Nude. Powiem wam, że przepiękny daje kolor. Ja już Wam go kilka razy pokazywałam chyba u siebie na Facebooku, także polecam serdecznie. To jest lakier, który kosztuje 5 zł, a naprawdę wygląda bardzo ładnie, neutralnie i Wam go polecam. Dalej usta. Czy usta zmieniają się na jesień? Oczywiście, że się zmieniają na jesień. Od jakiegoś czasu najbardziej lubuję siebie sama w takich pomadkach typowo matowych lub z wykończeniem lekko satynowym. Myślę jednak, że błyszczyki nie do końca do mnie pasują, zawsze jakoś się gryzą z tym makijażem, który mam, chociaż czasem takich używam. Tutaj Wam pokażę rzeczy, które ostatnio najczęściej sięgam i tutaj właśnie jest garść pomadek w przeróżnym przedziale cenowym, także może znajdziecie coś dla siebie. Najdroższa pomadka, całoroczny hit, kolor, który uwielbiam, który nigdy mnie nie zawodzi, czyli MAC Russian Red.
Uwielbiam tą pomadkę za zapach, za trwałość, za to, jak wygląda na moich ustach, za to, że przepięknie wybiela właśnie zęby, trzyma się rewelacyjnie, moim zdaniem warta swojej ceny. Jeśli chciałabyście mieć jedną uniwersalną czerwień, która Was nigdy nie zawiedzie, to myślę, że to będą naprawdę dobrze wydane pieniądze. Kolejna pomadka, a tutaj już taki niższy przedział cenowy, to jest chyba pomadka z NYXa, którą mam też teraz na ustach, także możecie zobaczyć, jak się prezentuje. To jest pomadka, którą kupiłam, ponieważ kiedyś Laura z kanału Logram Princess pokazywała ją w tańszych zamiennikach jako jeden z odpowiednich właśnie pomadek z MACa. To jest taki bardzo jesienny kolor, taki nude padający również w fiolet, odcień 529. Uważam, że bardzo fajna kremowa pomadka, jednak nie trzyma się oczywiście tak długo jak pomadki z MACa, ale kupiłam ją w zeszłym roku i cały czas bardzo chętnie po nią sięgam. I tutaj jeszcze trzy pomadki. Tutaj mamy dwie z... Nie, tutaj pierwsza to jest z Essence. Essence seria, już Wam mówię, już jest Long Lasting Lipstick, odcień 03. To jest również przepiękna czerwień. Czerwień różniąca się od tej czerwieni z MACa tym, że ona ma trochę bardziej ciepłe tony, ale moim zdaniem ten kolor bardziej pasuje jakby do typu mojej urody, do mojej karnacji. Mimo że to jest odcień ciepły, dalej wybiela te zęby. Świetnie się trzyma, naprawdę Wam polecam tą serię Long Lasting. Pomadki z Golden Rose Velvet Matte. Tutaj akurat mam odcień 02, czyli coś, co katuję od ostatnich kilku tygodni. Przepiękny odcień takiego brudnego różu, nude'u na co dzień dla każdego. Pomadki, które naprawdę są hitem, kosztują teraz chyba 8,90 na jakiejś promocji jako produkt miesiąca, Made in Turkey, także lepsze to niż Made in China. Polecam Wam serdecznie. Oraz fiolet, który uwielbiam też od zeszłego roku, to jest pomadka ze Sleeka. Odcień nazywa się Smoother 797. Przepiękna, głęboka śliwka. Też Wam kilka razy pokazywałam się w tej pomadce. W filmikach na Instagramie robiłam swatche, gdzieś tam zawsze się przemykała. Bardzo kremowa, bardzo mocno napigmentowana, rewelacyjnie się utrzymuje. Szkoda tylko, że nie jest takim bardziej matowym wykończeniem, także na pewno będę szukała jakiegoś fioletu właśnie w macie. Jeśli taki macie, to mi napiszcie, chętnie sprawdzę. Oraz takie dwie rzeczy do policzków, które Wam bardzo chciałam polecić na okres taki właśnie jesienny. Pierwsza rzecz to coś, co już było kilkanaście razy u mnie w filmikach, ale kolejny raz Wam pokażę. To jest moim zdaniem róż, który będzie przepięknie wyglądał na jesień, będzie bardzo ładnie ożywiał naszą karnację. To jest róż wypiekany z oczywiście Revolution Love Me The Best. Przepiękny kolor, fantastyczny. Naprawdę już tyle razy o nim mówiłam, że pewnie się Wam nim odbija, ale ja Wam te produkty polecam. Bardzo fajne, porządne zamknięcie, jak możecie tylko zobaczyć, już niestety starły się z niego napisy, no ale cóż zrobić. Oraz róż, taki różo-brązo rozświetlacz, mamy taki produkt 3 w 1 uniwersalny, czyli Antique, róż z ze Sleeka, który był właśnie dostępny z kolekcji zeszłego roku razem z paletką Vintage Romance, która również jest przepiękna i uważam, że idealnie jesienna. Na temat tego produktu był osobny filmik, także Wam podlinkuję, jeśli jesteście ciekawe. Mega wydajny, bardzo piękny kolor, którego nie widziałam raczej w innych szafach, także Sleek polecam. I teraz kilka rzeczy z pielęgnacji, ponieważ pielęgnacja na jesień też się u mnie trochę zmienia. Na pewno przez cały rok stawiam na mocne nawilżanie swojego ciała i najbardziej, co myślę już wiecie, lubię masła. Lubię masła z The Body Shopu. Uwielbiam na okres taki jesienny takie bardziej słodkie zapachy, na przykład ten zapach, którego tutaj mam wersję żelu pod prysznic, czyli HONEYMANIA. Uwielbiam, ubóstwiam, oszczędzam, <laughs> ponieważ mi go trochę szkoda. Bardzo gęsty, przepięknie się pieni, fajnie nawilża, nie wysusza, zapach się utrzymuje na naszej skórze, a jeszcze w połączeniu z masłem, no połączenie idealne, cud, miód i malinka, także HONEYMANIA to jest zapach, który po prostu biegnie za mną w okresie jesiennym. Na pewno kupię masło, kiedy będzie jakiejś fajnej promocji. Bardzo też lubiłam w zeszłym roku używać Chocomani, tylko to jest na tyle ciężki zapach, że nie miałam na niego ochoty codziennie, ale poziom nawilżenia maseł z The Body Shopu jest moim zdaniem genialny. Także jeśli macie jakieś swoje ulubione masło w The Body Shopu, napiszcie mi, jestem ciekawa, jacy są wasi faworyci. Dalej pielęgnacja oczywiście, mimo że jest jesień, robi się szybciej ciemno i tak dalej, nie zapominajcie o filtrach przeciwsłonecznych. To są produkty, których warto używać przez cały rok na szyję oraz na szyję oraz na twarz. Fotoochrona, coś ważnego, coś, co po latach wyjdzie, że warto było, bo dzieci widziały, które koleżanki używały, które nie. U mnie to jest cały czas niezmiennie Anthelios AC z La Roche-Posay 30. Myślę, że 30 spokojnie wystarczy. Dajcie znać, czy Wy używacie również w okresie jesienno-zimowym filtrów do Waszej cery. Ja już Wam kilka razy mówiłam, że to jest produkt, który ja zamierzam używać po prostu non-stop, nieprzerwanie, jeśli chodzi o pielęgnację mojej cery, bo właśnie po latach wyjdzie, że było warto, przynajmniej <laughs> mam taką nadzieję. Z pielęgnacji tutaj akurat jest opakowanie po serum z Paese, ale w środku mam olejek Marula. To jest olejek, moja nowość w mojej pielęgnacji, który używam na noc pod krem, jeszcze właśnie taki mocno nawilżający, natłuszczający z zieli. Olejek jest tyle fajny, że jest bardziej taki wodnisty. U mnie olejek arganowy na buzię i na włosy się raczej... Na włosy się sprawdza, jeśli to są jakieś mieszanki. Czysto olejki arganowe na moje włosy się nie sprawdzają, ale tutaj jest olejek Marula, który rewelacyjnie nawilża, bardzo już widzę fajnie tak Stopniowo zaczynały jakby rozjaśniać jakieś przebarwienia, które w międzyczasie gdzieś tam się pojawiły przy okazji jakichś wyprysków, niedoskonałości. Świetny produkt, rewelacyjny, na pewno powiem o nim więcej za jakiś czas, ale to jest rzecz olejki, mocne, głębokie nawilżanie, to jest też ochroną dla właśnie naszej skóry w okresie jesienno-zimowym, także warto o tym pamiętać. Tutaj mam jeszcze jedną olejek, teoretycznie właśnie to jest z olejkiem arganowym, ale to jest wyrzuciłam ulotkę, ale to jest dosyć fajna mieszanka, kompozycja w szklanej butelce Argan Oil Night Repair Serum z olejkiem właśnie z Maroka, intensywnie nawilżający i powiem Wam, że on jest naprawdę genialny. Fajne opakowanie z pipetką, może nie do końca przepadam za pipetką, ale ta myślę, że będzie dosyć długa i prawie do końca, zresztą widzicie, nie do końca, ale będzie mogła pozwalać na wydobycie serum ze środka. Serum jest dosyć takie, bym powiedziała, lejące, ale nie takie bardzo wodniste. Świetnie się sprawdza na dzień pod krem. Bardzo szybko się wchłania, kosztuje około chyba 3 funty w sklepie Savers, też dostępne z tego, co kojarzę czasem w funciakach, także warto się za nim obejrzeć, rozglądać. Jeśli macie ochotę na jakiś serum, które jest niedrogie, a naprawdę fajnie nawilża, ponieważ nawilżenie i ochrona skóry w okresie jesienno-zimowym jest mega, mega ważna. Jesień to też okres, kiedy zaczyna mocniej wiać, częściej wieje i chcemy, żeby nasz makijaż utrzymywał się na miejscu i w tym momencie warto używać moim zdaniem fikserów. Tutaj mam, zresztą cały rok ich warto używać, ale w okresie jesiennym jeszcze bardziej. Tutaj akurat mam fikser z Revolution Profix Amazing Makeup Fix Spray, 50 ml, nie dobrze, 100 ml, przepraszam, kosztuje jedyne 5 funtów, dostępny w szafach Revolution już w coraz większej ilości miast tutaj na terenie Anglii. Używam go może od niedawna, ale widzę, że na fajnie w miejscu trzyma makijaż. Myślę, że będzie bardzo wydajny, ponieważ tutaj wystarczą dwa psiknięcia na takie jednorazowe utrwalenie makijażu, także polecam Wam serdecznie produkt z Revolution, jeśli lubicie, kiedy Wasz makijaż trzyma się na miejscu. I teraz zapachy. Raczej wcześniej bym nie powiedziała, że dzielę zapachy na letnie czy zimowe, ale już coraz bardziej teraz, coraz częściej sięgam po takie trochę cięższe, mocniejsze zapachy i tutaj Wam teraz je pokażę. Zapach, który już kupiłam, myślę, rok albo 2 lata temu, to jest Calvin Klein Escape. Zapach, nie znam się na nutach zapachowych, nie wiem jak się je dzieli, ani mogę powiedzieć, że to jest po prostu mocniejszy zapach, bardzo kobiecy, takiej zdecydowanej, silnej kobiety, która kiedy przychodzi po pokoju, to ten zapach na pewno przyciągnie uwagę innych. Mega trwały, bardzo, bardzo, bardzo trwały. I ja tutaj za 100 ml, pamiętam, zapłaciłam jedyne 20 funtów w sklepie właśnie Superdrug. Tam warto patrzeć na perfumy, ponieważ są naprawdę często na świetnych promocjach. Ten zapach nie jest w żaden sposób jakiś przytłaczający, zbyt słodki, jest taki, bym powiedziała, po prostu zapach pewnej siebie kobiety, która lubi w jesień nosić trochę mocniejsze perfumy. Drugi perfumy, na które też muszę mieć ochotę, to jest Elizabeth Arden Sunflowers i je też kupiłam za chyba jakieś 15 funtów za 100 ml na przecenie właśnie w Superdrugu. To jest jeden z bardziej kultowych zapachów z Elizabeth Arden, właśnie te słoneczniki. Myślę, że większości z Was dobrze znany, chyba też mają podobne, myślę, może nawet składy czy nuty zapachowe ze względu na to, że mają takie ciemniejsze kolory. Dajcie mi znać, jeśli coś na ten temat wiecie, jeśli orientujecie, czy właśnie kolor perfum ma znaczenie o jakby jego składzie. I zapach, który też lubię przez cały rok, ale szczególnie właśnie w tym okresie jesienno-zimowym będę go na pewno nadużywać, to jest zapach z River Island London. Tutaj 75 ml kosztuje chyba 12 funtów. To już taki bardziej słodki zapach, bardziej kobiecy dla dziewczynek. Myślę, że się nie nadaje. Zresztą dziewczyny w pracy mi mówiły, że ładnie pachnę, ale trochę taka bardziej pani 25+ i dla nich mógłby być to zapach trochę zbyt ciężki. Jeśli będziecie w River Island, polecam Wam powąchać ten zapach, bardzo trwały. To jest jeden z moich najukochańszych zapachów, który Wam serdecznie polecam. I może w tym momencie jakby zaproszę Was za chwilę na część drugą, gdzie pokażę Wam już jakby takie ubrania, dodatki, rzeczy, po które sięgam w okresie jesienno-zimowym, żeby ten filmik nie trwał zbyt długo, także zapraszam Was już do drugiej części filmiku.